W gminie Sędziszów Małopolski działa kilka wiejskich filii bibliotecznych bardzo ważnych dla swojego lokalnego środowiska i chętnie przez niego wspieranych. Od lat zakorzeniły się w swoich społecznościach i stanowią ważne ogniwo w ich rozwoju. Podobnie jak Biblioteka Publiczna w Sędziszowie Małopolskim, także jej filie od początku funkcjonowania zmieniały swoje lokalizacje. Siedziby tych bibliotek lokowano w domach prywatnych lub budynkach szkół podstawowych. W przypadku biblioteki w Borku Wielkim pierwsza jej lokalizacja związana była z jednym z prywatnych domów. Opiekę nad biblioteką przez pierwsze lata funkcjonowania sprawowała nauczycielka z miejscowej szkoły podstawowej, a zbiór książek liczył wówczas jedyne tysiąc sto dwadzieścia woluminów. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku decyzją Gromadzkiej Rady Narodowej biblioteka przeniesiona została do jednego z pomieszczeń w budynku Rady Narodowej. W trakcie niemal dziesięciu lat funkcjonowania uruchomione zostały punkty biblioteczne w Kozodrzy, Ostrowie, Boreczku i Porębach Borkowskich. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku siedziba biblioteki przeniesiona została do budynku starej szkoły. Po oddaniu do użytku budynku Domu Ludowego w Borku Wielkim tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku w jego wnętrzu znalazło swoje siedziby kilka instytucji, w tym również biblioteka, która wówczas wchodziła już w skład Miejskiej i Gminnej Biblioteki Publicznej w Sędziszowie Małopolskim. W jej ramach funkcjonowały punkty biblioteczne zorganizowane na terenie Boreczku oraz przysiółka Poręby Borkowskie. Filia w Borku Wielkim w ówczesnej lokalizacji funkcjonuje do dnia dzisiejszego. drugiego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku w rezultacie włączenia Borku Wielkiego do miasta Sędziszów Małopolski wspomniana Biblioteka Publiczna w Borku Wielkim stała się filią miejską i przyjęła nazwę Filia numer jeden w Sędziszowie Małopolskim. Kolejna biblioteka to biblioteka w Czarnej Sędziszowskiej. Rozpoczęła ona swoją działalność w budynku Domu Ludowego. Równocześnie od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku w Czarnej Sędziszowskiej funkcjonował bardzo prężnie punkt biblioteczny Gromadzkiej Biblioteki Publicznej w Wolicy Łukowej. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku, po przekazaniu budynku Domu Ludowego szkole, siedziba biblioteki została przeniesiona do domu prywatnego. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, po oddaniu do użytku domu strażaka w Czarnej Sędziszowskiej, właśnie tam jedno z pomieszczeń otrzymała biblioteka, gdzie funkcjonuje do dnia dzisiejszego. Sześć lat później, w związku z dużym zainteresowaniem czytelniczym mieszkańców sąsiednich miejscowości, zostały uruchomione trzy punkty biblioteczne. Dwa pierwsze funkcjonowały w Cierpiszu i Krzywej, a trzeci w odległym przysiółku Czarnej Majdanie. Przez dwa lata cieszyły się one bardzo dużą popularnością.
Już rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci wykazał zmniejszenie zainteresowania czytelników punktów bibliotecznych na rzecz odwiedzin biblioteki w Czarnej Sędziszowskiej. Kolejna biblioteka w Wolicy Ługowej zlokalizowana została w siedzibie Gromadzkiej Rady Narodowej. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku siedzibę Wolickiej Biblioteki przeniesiono do nowo wybudowanych pomieszczeń w Domu Strażaka na Wolicy Ługowej. Kolejna zmiana nastąpiła po prawie trzydziestu latach. W maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku biblioteka została przeniesiona do innego pomieszczenia w tym samym budynku. Z dniem jedenastego czerwca dwa tysiące dwunastego roku nastąpiła likwidacja biblioteki w Wolicy Ługowej w związku z przeznaczeniem budynku na inne cele. Samodzielna filia Biblioteki Publicznej w Kawęczynie Sędziszowskim uruchomiona została w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Końcem lat dziewięćdziesiątych decyzją organizatora Biblioteki Publicznej w Sędziszowie Małopolskim postanowiono przeprowadzić reorganizację bibliotek wiejskich. Filia w Kawęczynie została zlikwidowana, a pracownik wraz z księgozbiorem przekazany został do filii w Wolicy Ługowej. Część książek została przekazana do pozostałych bibliotek. Efektem zmian było zamknięcie filii w Kawęczynie oraz połączenie księgozbiorów. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku biblioteka zakończyła swoją działalność. Dopiero pierwszego lipca dwa tysiące dwunastego roku nastąpiła organizacja biblioteki przeniesionej z całym księgozbiorem i sprzętem z Wolicy Ługowej do Kawęczyna Sędziszowskiego, do obiektu sportowego przy stadionie. Przyczyną zmian była przebudowa domu strażaka w Wolicy Ługowej z przeznaczeniem na przedszkole, a tamtejsza filia Biblioteki Publicznej w Wolicy Ługowej została przeniesiona do Domu Sportu w Kawęczynie Sędziszowskim, stając się filią w Kawęczynie Sędziszowskim. pierwszego września dwa tysiące dwunastego roku Biblioteka Publiczna w Kawęczynie Sędziszowskim rozpoczęła oficjalnie działalność. W latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące piętnastego przeprowadzono modernizację obiektu sportowego, w tym również pomieszczeń zajmowanych przez bibliotekę. Biblioteka otrzymała piękne pomieszczenia, odnowione wyposażenie i zainteresowanie czytelników w liczącym wówczas tysiąc mieszkańców Kawęczynie. W rezultacie włączenia Kawęczyna Sędziszowskiego do miasta Sędziszów Małopolski z dniem drugiego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku Biblioteka Publiczna w Kawęczynie Sędziszowskim stała się filią miejską i przyjęła nazwę Filia numer dwa w Sędziszowie Małopolskim. dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku nastąpiło uroczyste otwarcie filii biblioteki w Klęczanach. Pierwszą siedzibą biblioteki był lokal w Domu Ludowym. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku biblioteka w Klęczanach mieściła się w domach prywatnych. Po piętnastu latach funkcjonowania w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym została przeniesiona do starej szkoły w pobliżu kościoła, gdzie formalnie prowadziła działalność do dwa tysiące trzynastego roku. Od samego początku działalności Biblioteka Publiczna w Klęczanach borykała się z problemami lokalowymi.
Każdy z dotychczasowych powodował wiele utrudnień dla czytelników i księgozbioru. Dotychczasowy lokal w starej szkole nie nadawał się do dalszej eksploatacji. W grudniu dwa tysiące dwunastego roku biblioteka zawiesiła działalność. Poszukiwania nowej siedziby dla biblioteki trwały kilka miesięcy, w które były zaangażowane władze lokalne. W październiku dwa tysiące trzynastego roku cały majątek biblioteki został przewieziony do domu prywatnego naprzeciwko kościoła pod wezwaniem Maksymiliana Marii Kolbego, gdzie funkcjonuje do dnia dzisiejszego. Obecny adres biblioteki to Klęczany sto dwadzieścia siedem. Nowe pomieszczenia okazały się długo oczekiwaną siedzibą, przyjazną starszym i młodszym czytelnikom. Regały, meble biblioteczne, księgozbiór zostały ustawione w dwóch pokojach. Odświeżone pomieszczenia, wyposażone w centralne ogrzewanie oraz piękny ogród dały możliwość na powiększenie oferty kulturalnej. Biblioteka słynie z licznych zajęć literacko-plastycznych organizowanych w ramach akcji na przykład Wakacje w bibliotece, a także warsztatów bożonarodzeniowych, pikników i spotkań tematycznych. W ramach współpracy z tamtejszą szkołą podstawową prowadzono systematycznie zajęcia dla grupy przedszkolnej. Biblioteka w Klęczanach to także centrum życia kulturalnego wsi. Jest miejscem spotkań, rozmów, okazją do rozwijania pasji i zainteresowań jej użytkowników. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku biblioteka w Zagorzycach od samego początku jej funkcjonowania ulokowana została w prywatnym domu, który mieścił się w samym środku wsi w pobliżu Ochronki. Nowo powstała biblioteka nosiła nazwę Gromadzkiej Biblioteki Publicznej w Zagorzycach. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku siedziba biblioteki znajdowała się w prywatnych domach pani bibliotekarki. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, gdy zlikwidowane zostały Gromadzkie Rady Narodowe, dzięki licznym staraniom na siedzibę biblioteki przeznaczono dwuizbowe pomieszczenie w byłym budynku Gromadzkiej Rady Narodowej. W nocy tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku budynek byłej Gromadzkiej Rady Narodowej, w którym mieściła się biblioteka, doszczętnie strawił pożar. Księgozbiór biblioteki został uratowany. Po usilnych staraniach wielu osób na siedzibę biblioteki udało się wynająć dwuizbowy lokal w prywatnym domu za rzeką. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego do dwa tysiące dziesiątego roku siedziba biblioteki w Zagorzycach mieściła się w trzech prywatnych domach. W dwa tysiące dziesiątym roku siedziba biblioteki dzięki staraniom pana sołtysa zlokalizowana została w nowo wybudowanym budynku plebanii parafii w Zagorzycach Dolnych, gdzie funkcjonuje do dnia dzisiejszego. Koniec lat osiemdziesiątych przyniósł nadzieję na otworzenie dodatkowych dwóch filii w Krzywej i Górze Ropczyckiej. Dlatego też rozpoczął się czas gromadzenia księgozbioru dla mających powstać placówek. Ostatecznie w latach osiemdziesiątych otworzone zostały dodatkowo trzy filie w Będziemyślu, Górze Ropczyckiej i Kawęczynie Sędziszowskim. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku zorganizowana została biblioteka w Będziemyślu.
która swoją pierwszą siedzibę znalazła w małej salce Domu Ludowego. W grudniu tego samego roku dzięki porozumieniu ze Strażą Pożarną biblioteka została przeniesiona do nowych pomieszczeń w tym samym budynku. W lutym dwa tysiące ósmego roku gruntownemu remontowi poddany został budynek Domu Ludowego, a biblioteka została przeniesiona na parter, zyskując przestronne pomieszczenie, które zajmuje do dnia dzisiejszego. Lokalizacja Biblioteki Publicznej w Będziemyślu w centrum wsi sprawiła, że jest ona dostępna dla wszystkich mieszkańców. Biblioteka w Górze Ropczyckiej jest jedną z młodszych bibliotek, zorganizowana została w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Trudności lokalowe, jakie pojawiły się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, przyczyniły się do dwuletniego opóźnienia jeszcze przed uruchomieniem filii. Pierwszą siedzibą biblioteki był drewniany trzypokojowy budynek mieszkalny, w którym biblioteka mieściła się przez cztery lata. Wstępnie do działalności biblioteki dostosowano jedno pomieszczenie. Dużą rolę w początkowym okresie funkcjonowania tej filii pełniły lokalne wolontariuszki i sympatyczki biblioteki. To dzięki ich staraniom i zaangażowaniu pomieszczenia biblioteki już od samego początku zyskały miły wystrój. We wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku nastąpiła zmiana lokalizacji filii w Górze Ropczyckiej, a kolejne zmiany przyniósł rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty. Wówczas to biblioteka trafiła do dwupokojowego lokalu wynajętego od G S Sędziszów Małopolski. Od dwa tysiące trzeciego roku biblioteka w Górze Ropczyckiej mieści się w wyremontowanym lokalu przy Spółdzielni Mieszkaniowej Bloki w Górze Ropczyckiej, gdzie funkcjonuje do dnia dzisiejszego. Biblioteka w swoim środowisku pełni ważną rolę kulturalną, edukacyjną i informacyjną. Jest miejscem tłumnie odwiedzanym przez dzieci, dla których organizuje liczne zajęcia. Do biblioteki zapraszani są uczniowie szkoły podstawowej w Górze Ropczyckiej i przedszkolaki z przedszkola pod Buczyną.